Eldorado, mordeczki, witamy was bardzo cieplutko. Oczywiście ja i Mr. Palionowy. Siemka, Palionero.
Ale ależ, ta!
Moje mordeczki, witamy was oczywiście w kolejnym odcineczku na naszych latających wyspach i oczywiście macie dosłownie 3 sekundy, żeby zostawić lajkacza. Uwaga, uwaga, 3, 2, 1, najsik. Jeśli wam się udało, oczywiście napiszcie to w komentarzu, a moi drodzy, dzisiaj bardzo, bardzo ważny odcinek.
Dzisiaj jest tajna akcja, bardzo ważna akcja dzisiaj jest.
Dokładnie. Palion, powiedz, co się będzie działo. Co ostatnio się wydarzyło?
Musimy, więc tak, chodź za mną, kamera, chodź, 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 idziemy. I teraz tak, jesteśmy w tym miejscu, to już jest rozpoczęte i musimy stąd dojść do góry tego drzewa, na drzewie, na drzewie, na drzewie, drzewo, na drzewie, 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 drzewiaste.
No dawaj, pokazuj, co tu się wydarzyło. No. Właśnie. Ostatnio pisaliście w komentarzach, że możemy sobie tam pójść przecież i zejść, ale no niestety tak nie możemy zrobić.
Tam musimy dojść.
Jednak on nam zabronił. I słuchajcie, teraz w tym momencie dogadaliśmy się z Wojanem! Wojtek! I powiedz, co Wojtek powiedział, że nam przyniesie? Powiedz, co on nam przyniesie?
No najpotrzebniejsze rzeczy, których właśnie nie mamy, przede wszystkim ziemniaki, żeby Bogdanowa przyszła do nas, co tam ona siedzi na tej wyspie i zrobimy na pewno farmę, jakieś diamenty, coś tam.
No, słuchajcie.
To chyba najważniejsze rzeczy.
Tak jest. I w tym momencie musimy zrobić sobie trochę płytek brukowych, żeby po prostu jak najszybciej się dostać do tego domku na drzewie, na drzewie, na drzewie, na drzewie, na drzewie. I wtedy możemy już dawać sygnał dla Wojtka. Ogólnie umówiliśmy się w taki sposób, że wyślemy mu żółtą wełnę oczywiście, żeby zrzucić na sam dół. I to będzie dla niego sygnał taki, że może wysłać już nam wszystkie itemy. Oczywiście jak dobrze oglądaliście moje wcześniejsze filmy, to wiecie, że tutaj jest winda. Myślisz, że działa ta winda, Palion?
No nie, no to ja tego nie dotykałem, powinno działać, ale jeśli ktoś to dotykał, no to wiesz, to będzie <laughs> przypał.
Ja
Wszystko się zepsuje.
pamiętam, jak ją budowałem. Pamiętasz, co się działo z tobą wtedy, w tym momencie?
<laughs> No.
Co było?
Było zarąbiste. No to co ten... Nagrywaliśmy, znaczy ja nagrywałem do siebie odcinek, a ty do siebie i coś się...
Tak, i ty miałeś napad na ten, Pamiętasz?
No, no. No pamiętam, pamiętam, co się działo.
To najsik, najsik. Dobra, patrz, już jesteśmy całkiem blisko. Słuchaj, mi się kończą już...
Ja powiększę, ale poczekaj, ja poszerzę to.
Ogólnie mi się kończą płytki, więc musisz...
Ale ja mam tak dużo.
No to gitarka.
Tak dużo mam. Dobra, tędy.
Pięknie, ja mam dyszkę ostatnią. Więc bardzo, bardzo blisko, ale kończy się.
Tutaj.
No dobra, to co, w tym momencie zaraz będziemy mogli... Czekaj. Jest Wojtek! Patrz, jest tam stoi! Patrz, <laughs> jaki mały!
Czekaj, ja tylko dobuduję.
<laughs> Jak się patrzy.
<laughs> Ej, no ale ten render łapie go,
Dobra, ej. Ej, rzucamy mu tą wełnę, patrzcie. O, patrz, ściągnął tą. Dobra, patrz, rzucam mu. Ciekawe, czy ogarnie.
No ja się boję, że temu on się to nie spodoba, co my teraz robimy.
Patrz, o. No, mi też się wydaje, że to może być... Patrz, patrz, patrz. Ma, patrz, niesie!
Aha, widzę, trzyma, trzyma.
Najsik! Dobra, ej, buduj dalej, stary.
<laughs> Trzyma to.
Buduj dalej, musimy szybko to zrobić.
Buduję, buduję.
I słuchajcie, ogólnie chciałbym ziemniaki, bardzo chcemy ziemniaki ogarnąć. Dobra, patrzcie, czy on wyśle razem ze sobą, czy co?
Ziemniaki są najważniejsze teraz.
Nie, on zrzucił.
Ziemniaki są najważniejsze w naszym życiu aktualnie.
Okej.
Dobra, pyk.
Dobra, zobaczymy, czy to pyknie. Czy to pyknie?
Wiesz co, ja ci dam i buduj z drugiej strony. Trzymaj. Tam jeszcze troszkę powinno wystarczyć.
Dobra, dawaj, bo ja już nie mam itemasów. Świetnie. Dobra, teraz trochę do góry. Ty, ale jak on zobaczy, że mamy tutaj dojście do tego domku na drzewie, na drzewie, na drzewie, na drzewie.
No, może właśnie coś tutaj być nie ten.
Będzie...
Czekaj, to rozwalę, teraz lecimy w lewo.
Dobra, to... I teraz do góry.
Pyk.
O. Pięknie.
Żeby nie spaść, nie, please, nie chcę spadać.
Cyk. Patrz jaki kurczę, teamwork. Dobra, ciekawe, czy winda już leci.
On tam jest? On tam jest?
Winda leci, puścił, patrz, patrz.
Jest! Leci, leci.
Boże, Wojtek, ale nas ratujesz. O nie.
<laughs> Ciekawe jestem, co on tam wsadził.
Bogdan to będzie mega zadowolony. No.
Bogdanowa. Znaczy Bogdan w sumie też, bo...
Bogdanowa też. Bogdan <laughs> też.
<laughs>
Chrum będzie chrum, chrum. Dobra, czekaj. Winda leci, jak widzę. Patrz, pobiegł tam gdzieś, po prawo.
Ty, ej, weźmy te kowadło, patrz, to było kowadło od początku, weźmy te kowadło.
Patrz, Wojtek gdzieś pobiegł. Kowadło? O lol, dobra.
Dawaj, bierzemy je.
Czekaj. Ale wiesz co?
Może się przyda.
Ej, weź rozwal to tutaj. Jak coś, to nie ma połączenia tego, nie? Jak coś, to tu nie byliśmy nigdy w życiu.
Dobra, musimy skakać w takim razie.
Dobra, czekaj, czy doskoczymy.
Okej. Doskoczymy na luzie.
Okej. Dobra, winda zaraz będzie, moi drodzy, patrzcie, już połowa drogi. Ja wam pokażę może z drugiej strony, jak to wygląda. Dobra, zaraz Wojtek pewnie przyleci tutaj do nam.
Ej, a mogę sobie skoczyć na tą windę?
Możesz, ale pamiętaj, że możesz...
Na tego gluta jak skoczę.
A spróbuj, dawaj, będzie beka.
Ja nie mogę, dobra, ale ja odkładam wszystko.
Dawaj, zostaw itemy, no.
O, ale tego mam dużo. Dobra, najważniejsze odstawiam.
Dawaj, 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 dawaj. Już, już, dawaj szybko, skacz! Palionerro. Pa. <laughs>
Uuu!
O.
Ale świetne.
Patrz, są itemy, czekaj, tylko ich nie bierz.
O, widzę, widzę.
Nie bierz ich, bo chcę zobaczyć, co tam jest. Okej. Dobra, to są twoje.
Dobra, czekaj, wezmę to.
Okej, patrzcie, co mamy.
Ziemniory, dirt. A dirta nie mieliśmy.
Dirta mamy, stary, dwa staki. O nie.
Elo.
Dobra, chodź, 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 szybko.
Easy. Czekaj, on tam jest? On tam jest?
Dwa bloki diamentów i dwa staki ziemniaków. Nie no, Wojtek to jest gość. Patrzcie, jak nam się udało tutaj ogarnąć deala.
Dawaj, robimy farmę z bomby. Albo powiedz po świniaka trzeba iść, kurczę.
Tylko będziemy musieli coś w zamian mu dać pewnie, bo jak on nam pomaga, to musimy mu coś, nie wiem, zaoferować.
Pyk. Dobra.
Nie wiem, jakiś prezent zrobimy, czy... O, prezent zrobimy! Dobra, słuchajcie, to tak. Ja odkładam tutaj te wszystkie itemasy, ponieważ w tym momencie pójdziemy ogarnąć dla Bogdana panią...
Siema, siema,
O,
O kurde!
siema!
Wojanero!
Jak się wystraszyłem!
Siema!
Chłopani,
<laughs> O
Stary,
chłopani.
mój Boże.
dawaj tutaj piątkę, tak!
Dotarły do was rzeczy tajne?
Stary, udało się, misja, kurczę, normalnie complete. Wiesz co?
Dobrze, dobrze, dobrze. Ale to
Jak to
Elegancko
mam nadzieję, że
działa?
pykło.
on nie widział tego, co?
Działa to.
Chyba nie
Nie widział,
Działa.
widział.
nic nie... Uwaga! Zbyszek!
O, ty lamusie! O! Jo!
Dobrze, klep go, świetnie.
Jo! No.
Chłopaki, teraz jest tajna misja. Musimy doprowadzić panią Bogdanową do Bogdana, słuchajcie.
<laughs> Bogdanową.
To jest... Dobra,
<laughs> No to jazda, pani Bogdanowa!
tylko ostrożnie.
Pani Bogdanowa!
Dobra, ciśniemy. Albo chodźcie się położymy spać, żeby był dzień, co wy na to? Wtedy pójdziemy, dobra,
O, dobra, dobra.
<laughs> Wojtek, poleć, Wojtek, poleć.
bo jest ciemno.
Będą małe Bogdanowice.
O, jak mi wparował na chatę.
Hehehe. <laughs> Pierwszy!
<laughs> No. Nie, ja byłem pierwszy, ha. <laughs> Dobra, moi drodzy, to co? I ciśniemy, nie? Po tą panią Bogdanową, Bogdanowicę. Czekaj. Ktoś się jeszcze nie położył?
No, Wojtek tam skacze po łóżku i tańczy.
O. Ta, tańczysz.
<laughs>
<laughs> Dobra, jazda!
Okej, ciśniemy, ciśniemy. W ogóle mam dwa bloki diamentów,
Cowboy? Elo?
to są dwa bloki diamentów od Wojana.
Ja też mam dwa. Też mam dwa.
Dobra.
Patrzcie na to, patrzcie na to.
Mamy tyle rzeczy. Świniak, tylko nie skacz, przepaść, please.
Patrz, co on robi, co za wariat, zobacz.
Dobra.
Będę pierwszy!
Dobra, ale wiesz co, ale przestań się chwalić, ale przestań.
<laughs>
Ale zaprzestań takich rzeczy.
Dobra, o! Uwaga, teraz.
Idzie, musimy się odsunąć, bo on się patrzy na nas.
O, Bogdanowa.
Czekaj.
On chce fajerwerkę ewidentnie od Wojtka.
Okej.
<laughs> Dobra, wyciągam tą fajerwerę. Patrz, schowałem
Chodź, chodź.
<laughs>
Jest, idzie!
fajerwerę i od razu idzie.
Idzie, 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 idzie.
No nie, Wojtek, chodź.
Co?
O!
Nie.
Spadłem, tu jest dziura.
Rozpraszacie ją, chłopaki, ona się peszy przy was.
Odsuwam się, odsuwam.
No właśnie, widzę, widzę.
Patrzycie się na jej ten.
Odsuwamy, dawaj. Na dupę, <laughs> na dupę się
Bogdanowa, nie spadnij.
Chodź, chodź, chodź.
patrzymy tak.
Grażyna, idziemy do tego.
Dobrze.
<laughs> Jak ona idzie wolno.
Chodźcie, patrzcie. Jak się patrzą, jak się patrzą, skupienie, kurczę.
<laughs> To
<laughs>
Widzowie, normalnie.
działa.
Chodź, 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 świniok. Dawaj, idziesz sami. No nie!
Nie, świnia.
Podchodzisz i ona się... Patrz, co za zwierzę.
Świnia, co ty robisz? Ale łuk zaraz wyciągnę Bogdanowa, ale będziesz
Chodź.
Ale
Chodź, bo cię...
miała...
normalnie mnie uruchamia.
Ale mnie... <laughs> Ale mięsko zaraz nie
<laughs>
Normalnie czuję się uruchomiony teraz, nie?
wyleci.
Chodź, bo przerobię cię na kotlety, chodź.
<laughs>
Dawaj, chodź.
<laughs>
Patrz, idziemy, idziemy, chodź.
Lol.
Nie podchodź, palion, bo ona się speszy przy tobie.
Dobra, nie. Ale ona tańczy.
Chodź tutaj. Dobra, czekaj, czekaj.
O!
Wej. O, Bogdan!
Kurde.
Bogdan, poznajcie się.
A! A!
Patrz, okej.
A!
<laughs>
Wchodzisz tam. Co tam się dzieje, jakie krzyki?
Ja nie mogę, bo Wojtek ściągnął wszystko, wyciągnąłem miecz i on ucieka.
O, uwaga! A masz!
Patrz.
Jest!
Ej, chodź, chodź, matruner, chodź to zobaczyć szybko.
Ej, chłopaki, udało się. Co jest?
Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz na Wojtka, patrz. Wyciągnę miecz i patrz, co się z nim stanie. Patrz, patrz, patrz.
No.
Wojtek, co tam? O! A dobra, nie, nie, dobra, żartowałem.
Nie!
<laughs> Jaki taran.
<laughs>
Dobra, ej, słuchajcie, w tym momencie możemy pogratulować dla naszej świnki.
Rodzina.
Proszę bardzo.
Dziecko zrób jej.
Czekaj, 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 czekaj.
Gdzieś małe bobo, małe bobo.
Dzieci zrób.
Bob.
Czekaj, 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 czekaj. O, jest, mam. Dobra, to teraz w tym momencie musimy tutaj napisać
Bogdan!
<laughs>
Bogdan. Nie mam pierwszego levela, ty! Levela. Bog.
Małego dziabonga zrób takiego.
Ej, nie mam levelów.
Ja mam, ja mam.
Levela, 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 jak się mówi? Levela, levelu? Trzymaj, weź napisz Bogdan.
Levelek.
Wojtek, możesz podpisać nawet tą świnkę.
Zrobię jedną skrzynkę.
Czekaj, bo...
Kapslokiem?
Czekaj. Jak uważasz? Po prostu Bogdan ma być i tyle.
Bogdan.
Dobra.
Bogdan, trzymaj.
To chodź ty go nazwiesz, chodź ty go nazwiesz.
Bogdan.
To jest ten po lewej stronie, Bogdan. Ten po lewej.
<laughs> Jak ty je rozróżniasz?
<laughs> Jakim cudem?
No bo ten po lewej ma taki ogonek tutaj, nie wiem, tutaj.
<laughs> Dobra, uwaga.
O.
Mianuję cię Bogdan.
Git. Bogdan!
Jezu, jak kapslokiem napisane.
Jak super.
To jest taki krzykliwy.
<laughs> No bo to jest potężne imię.
Bogdan!
Bogdan!
Bogdan! Pani Bogdanowa.
A Bogdanowa? A Bogdanowa?
Pani Bogdanowa.
Co też to teraz Palion niech nazywa.
Czekaj.
Pani Bogdanowa.
Starczy mi levela?
To no jeden musisz mieć.
Jeden.
A, no to easy, mam 4.
Jeden.
Okej.
A co za dźwignia? Czekaj, bo to nie wiem nawet, muszę ją schować.
Bogdanowa.
Bogdan.
Bogdanowa. Dobra.
Bogdan, Bogdan.
Mam Bogdanową.
To czekaj, Bogdanowa jest po lewej.
Uwaga!
O. Dawaj, po lewej, po lewej.
Patrzcie! O.
Nie, ty kurde.
Bogdanowa, ale, ale.
Ej, to ja zaraz ją, ja Bogdana nazwę Bogdan Eldorado.
<laughs> Dobra, ale.
Ale, ale, Bogdanowa.
Ale sweet. Dobra, ej, to słuchajcie, to proszę nie podglądać, proszę zamknąć oczy, proszę nie patrzeć.
O ciup!
<laughs>
Nie, o, patrz, wskoczył tu. Widzisz, jaki posłuszny?
Rzucił we mnie jajkiem.
Z jednego jajca wyleciał.
Ej, chłopaki, nie patrzcie, odwróćcie się.
A,
Dobra.
Bo chwila prywatności dla świnek.
odwracam się, nie patrzę.
I uwaga, co będzie?
<laughs>
Bogdaniątko się urodziło!
To trzeba nazwać.
Bogdaniotko!
Nie, Bogdaniątko! Dawaj, nazywamy.
To trzeba nazwać.
Dawaj, nazywamy.
Nazwij je ale, ale małymi literami.
Szybko, szybko.
<laughs>
Nie! Oddawaj to, ja to nazywam teraz. Dawaj.
Ha, już nie chcę, ale.
<laughs>
Jak się pisze? Bogdaniątko?
No, Bogdania on.
Bogdaniątko.
Bogdaniątko.
On, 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 wow, pał, pał.
Bogdaniątko.
Tą, pał.
Patrz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Au, au, au.
Bogdan, gdzie jest Bogdaniątko? Tu jest Bogdaniątko.
Mogę pokaż? <laughs> A, Bogdaniątko, Eldorado.
Dobrze napisałem, Bogdaniątko.
Tak, dobrze jest, no.
Dobrze, okej.
Chcecie do mojej sauny? Do mojego...
<laughs>
Jaki głupek.
<laughs> Siema.
Czekaj.
Zapraszam. A! Ej, jak on teraz spadnie do lawy?
Kto...
Ten blok?
No właśnie, to było głupie.
Och, och.
Ale dobra, Palion, zbieraj.
<laughs>
Challenge dla ciebie, nie spal...
Trzymaj tam, stój tam.
Palion będzie odpowiedzialny.
Nie spal
Okej.
A, mam je.
bloku diamentu challenge.
Mam je, mam je. I co teraz?
Okej.
I co
Słuchajcie, no
Dobra, najwyżej dałbym wam
teraz?
elegancko.
drugi.
Ej, to moi drodzy, to chyba by było na tyle, moi drodzy.
Ha, i co teraz?
Udało nam się ogarnąć Wojtka, który nam tutaj itemasy podsyła.
Jest! Jej!
Dzień dobry, kocham cię.
Właśnie. Będziemy musieli jeszcze...
Bogdanowa, kocham cię.
O, co?
Właśnie musimy ukryć, słuchajcie, te ziemniaki i to wszystko. Musimy
O, no
Do
ukryć, on nie może
właśnie.
skrzynki daj tutaj.
tego widzieć.
Właśnie.
Nie, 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 ta skrzynka musi być ukryta, stary. Musimy ją ukryć gdzieś.
Gdzie ją dajemy?
Bo on się o tym dowie i
Właśnie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
będzie lipa. Nie możemy mówić, przyznawać się do tego, że ja tu w ogóle byłem.
Czekaj, patrz. Robimy coś takiego.
Okej.
Patrz, ale patrz, co się teraz stanie. Daj tutaj tą skrzynkę i tu ją zasłonimy.
Ej, mam lepszy pomysł. Chodźcie gdzieś ukryjemy na jakiejś wysepce.
Ale to starczy, ale patrz, to starczy.
Chodź tam, proszę.
I tu można otwierać normalnie, zauważ. To jest idealne.
O.
Ale widać ją.
Wojtek? Wojtek, co sądzisz o tym?
Widać ją.
Słaby pomysł, nie? Ja też tak uważam.
On będzie podejrzliwy, słuchajcie.
Nie! Słuchajcie, musimy zrobić tutaj gdzieś, patrz. Chodź, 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 tylko musisz kilof mieć. <laughs> Jak?
Ale.
O. Chodźcie, ukryjemy tutaj na tej wysepce nederowej. O. O, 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 o.
On mnie ciągle bije, tato.
<laughs>
Dobra, tutaj chłopaki musimy ukryć. Weź, wykop dwie klocki. O.
O kurde.
Nie, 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 on widzi, zobaczy to od tego, od spodu.
O lol.
Czekaj, a tak.
Z tej strony były.
O.
O lol.
<laughs>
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 No dobra, o, i teraz.
Ej, ale czekaj, to postaw tutaj teraz skrzynka i na to netherrack.
O, i chowamy wszystko, wszystko, wszystko chowamy.
I żeby nie było tego widać, to damy tak.
Tak, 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 tak. Nice.
Super.
Chyba dobrze, dobrze jest.
Ej, to chłopaki, piąteczka.
O!
Udało nam... Oj, sorry! Sorry! <laughs> Sorry, Wojtek. Dobra, to by było na tyle, słuchajcie. Oczywiście wbijajcie na kanał oczywiście do Wojtka, bo tam był oczywiście odcinek, jak on do nas przyszedł i słuchajcie, jak się dogadaliśmy, więc warto, żebyście zobaczyli. No i odcineczek do Paliona, więc moi drodzy, widzimy się oczywiście w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, pomysł również przysyłania itemasów.
Subskrybujcie i zostawcie 10 000 łapek pod filmem.
Dokładnie i fajnie, że udało się nam ogarnąć dla Bogdana rodzinę, więc tyle fajnych rzeczy udało się ogarnąć, super. Dobra, do zobaczenia chłopaki i widzimy się w kolejnych filmach. Także moi drodzy, do
Hello!
Hello.
zobaczenia już niebawem. Eldorado niech będzie z wami!